Z Ewangelii Świętego Mateusza. Gdy faryzeusze posłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisłe całe prawo i prorocy. Znane słowo serce chrześcijaństwa, serce też żydostwa, bo to nie tak, że Chrystus prowadzi to pierwsze przykazanie jako najważniejsze w sensie intelektualnym, że również za czasów Jezusa wielu rabinów mówiło, że spośród 613 przykazań występujących w całym Pięcioksięgu to przykazanie jest centralne. Zresztą to słowo do dzisiaj jest słowem obowiązującym, słowem modlitwy i wyznania wiary, jakie składają Żydzi każdego dnia kilkukrotnie. A więc nie jest nowością to, co powiedział Chrystus odnośnie pierwszego przykazania. Owszem, nowością jest to, że powiązał to pierwsze przykazanie z przykazaniem drugim, niejako stapiając to w jednym: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. To drugie przykazanie już nie było tak bardzo wystawiane na czoło. Było jednym z wielu przykazań, ale nie aż tak bardzo predestynowane i na pewno nie stawiane na równi z pierwszym przykazaniem Szema Izrael, słuchaj Izraelu, Pan Bóg jest twoim Bogiem, Panem jedynym. To robi Chrystus, pokazując, że miłuj bliźniego jak siebie samego. Jak siebie samego nie w znaczeniu teraz <clears throat> egoistycznym, że ty kochasz siebie i musisz się kochać dobrze, żeby teraz kochać drugiego. Absolutnie to zupełnie nie o to chodzi. Sam siebie, to co twoje, to znaczy twój dom, to znaczy twoi najbliżsi, ci, z którymi tworzysz najgłębsze relacje. Wyobraźmy sobie teraz, że kochaj bliźniego, ktoś, kto jest gdzieś dalej, tak jak kochasz twoją żonę, kochasz twoje ukochane dziecko, tych, którzy są ci tak bliscy sercu, na których się opierasz, co do których masz swoje plany i tak dalej. I teraz kochaj bliźniego, kogoś, kto jest gdzieś tam dalej, jak ciebie samego. Więcej Chrystus powie, że przykazanie nowe daję wam, żebyście się kochali tak, jak ja was umiłowałem. Czyli powiedzmy tak obrazowo, czy nie obrazowo, ale faktycznie, że jest ktoś, kto no powiedzmy zabija twoje dziecko i Chrystus mówi rzecz bardzo poważną, że teraz masz kochać tego człowieka tak, jak to dziecko kochałeś. To jest ten bliźni, stał się twoim bliźnim, stał się kimś tobie bliskim, nawet przez swój zły czyn. I teraz masz go kochać jak siebie samego, jak to, co właśnie kochałeś, bo było twoje, bo była twoim dzieckiem, kimś umiłowanym. Oczywiście jest to <clears throat> rzecz bulwersująca, tak, bo chrześcijaństwo jest bulwersujące, bo Chrystus tak kocha, bo Bóg tak kocha, bo Bóg pokochał właśnie tego nieprzyjaciela, który zabił mu dziecko bardziej aniżeli swoje dziecko. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Wydał Go, abyśmy mogli być dziećmi Pana Boga. Wydał, to znaczy wydał też na śmierć. Niejako Pan Bóg pokochał nas bardziej, grzeszników, nieprzyjaciół, aniżeli swojego Syna. Oczywiście to jest wszystko jakby w tym znaczeniu, że nie jesteśmy w stanie pojąć tej miłości i my ją szufladkujemy, my ją próbujemy jakoś uporządkować. Bóg kocha w sposób nieskończony, ale do tej nieskończonej miłości również powołuje nas. W ten sposób mamy kochać. I <clears throat> o ile Żydzi nie byli w stanie tego przyjąć, odrzucili Chrystusa z tym Jego prawem miłości, miłości do nieprzyjaciół, o której mówił w kazaniu na górze i tak dalej, że Żydzi absolutnie nie przyjęli tego. Do dzisiaj nie przyjmują, bo im się wydaje, nie, to nie można w ten sposób. Nie można w ten sposób kochać w małżeństwie, że nie dajesz listu rozwodowego, że nie możesz kochać właśnie kogoś, kto staje się twoim wrogiem, ktoś, kto nie przynależy do twoich bliskich, czyli do narodu wybranego, to jego masz już traktować zupełnie inaczej, bo jest gojem, bo jest poganinem. Mają swoje ograniczenia, jasne, muszą mieć, bo Chrystus przyniósł rzecz niesłychaną, że właśnie tą miłość teraz nie ograniczył do swojego domu, do swojego narodu, do braci w wierze, tylko otworzył ją na cały świat, na każdego człowieka. W jaki sposób jest to pokazane już w dzisiejszym pierwszym czytaniu, które się zaczyna Historią z Rut Moabitki, czyli tą, która jest obcą, z obcego narodu. Noemi ze swoim mężem uciekają przed głodem niepotrzebnie, bo z braku wiary uciekają z Izraela do Moabu, bo tam jest życie, bo tam jest chleb, zostawiając ziemię świętą. Bo Żydzi mówią, że to była niewłaściwa decyzja, dlatego też ten Elimelech tak szybko umiera jako karę za opuszczenie ziemi świętej. Noemi zostaje sama i potem wraca po śmierci swoich zięciów swoimi synowymi. Jedna z nich cofa się, wraca z powrotem do Moabu, a Rut idzie z nią. I to jest ktoś, kto jest spoza narodu izraelskiego. Ktoś, kto wszedł do tego narodu, wszedł. Ktoś, kto będzie teraz w tym narodzie, przyjmie tą religię, którą ten naród wyznaje. Przyjmie religię Noemi, przyjmie religię tych, którzy są Noemi bliscy. I to jest zapowiedź już tego, co się będzie dziać później właśnie, <clears throat> że teraz ta religia już nie będzie tylko religią żydowską, tylko będzie otwarta na pogan typu Rut. Więcej, że ci poganie bardziej zrozumieją często tą religię nową, religię Chrystusową, aniżeli naród żydowski. Właśnie ci, którzy dziś walczą z Chrystusem, i saduceusze, i faryzeusze, że oni tej nauki Chrystusa o miłości absolutnie nie przyjmą. I teraz to jest też to przesłanie, które jest względem nas, na ile my, bo wszyscy jesteśmy poganami, ale na ile chcemy przyjąć rzeczywiście tą naukę Chrystusa. Chrześcijan jest wielu, papierkowych na pewno, z aktem, metryką wpisu do kościoła, no, jest nas mnóstwo, ale ilu jest tych, którzy rzeczywiście przyjmuje to przykazanie miłości i przyjmuje ją w tym wymiarze, który Chrystus daje, na ile właśnie teraz nie ograniczam się tylko do mojej rodziny, nie ograniczam się tylko do tych, którzy mi dobrze czynią, ale również do wrogów, do tych, którzy, no, łącznie z tym, że zabijają mi moje dziecko. Niesamowitą rzeczą jest ta choćby Eleni, która przebaczyła zabójcy swojego dziecka. Ile takich przykładów jest właśnie tych ludzi, którzy pokochali tego złoczyńcę bardziej aniżeli swoje dziecko, swój dom, swoich najbliższych. Miłuj bliźniego jak siebie samego, a nawet kochaj ich bardziej niż siebie samego. To uczynił Chrystus. Do tego rodzaju miłości jesteśmy również my powołani jako chrześcijanie. I Chrystus dzisiaj do nas właśnie mówi, czy chcesz wejść do tego narodu, do tego nowego Izraela, gdzie w ten sposób się kocha. Czy też ucieknę, bo boję się o swoje życie, jak Elimelech z Noemi do Moabu, czy też wycofam się jak ta druga synowa, bo to, z czego wychodzę, to znam, to jest mi bliższe, to jest moja rodzina, mój naród, moje wychowanie, moje środowisko. To jest bliższa rzeczywistość, którą wybieram, czy też idę na poniewierkę, idę w nieznane, jak ta Rut Moabitka. Ale tak, prawda jest taka, że ta Rut to będzie żona Obeda, z której urodzi się Jesse, który będzie ojcem króla Dawida. I 14 pokoleń później narodzi się Jezus Chrystus. Z tego pokolenia, z tej linii przyjdzie na świat Mesjasz, ten, który dzisiaj mówi całemu światu, ale mówi do mnie: kochaj Pana Boga z całego serca, z całej duszy, z całego umysłu i kochaj bliźniego jak siebie samego. Kto jest tym moim bliźnim? Kto jest może dzisiaj tym moim wrogiem, którego mam kochać bardziej, a przynajmniej iść w tym kierunku jak moje dzieci.